Cześć, z tej strony Kamil Szyjka i witam Cię bardzo serdecznie na naszym kanale Podróżnicy po godzinach, a dokładniej w serii, którą poświęciliśmy książkom, które mogą być świetną inspiracją do podróży albo które warto wziąć ze sobą właśnie w taką podróż. I dzisiaj kolejna podróżnicza książka. Książka wyjątkowa dla mnie, ponieważ jeżeli ktoś mnie zna, wie doskonale, że lubię miejsca, w których jest zimno. Lubię takie miejsca, które są oddalone jak najdalej od Polski, a właściwie to już najdalej, gdzie się da, czyli oba bieguny. Ale właściwie ta książka nie do końca jest o biegunach, ale o pewnych miejscach, które tym biegunom są bardzo, bardzo bliskie. Ale po kolei. Dzisiaj opowiem Wam o książce Dom pod biegunem, Gorączka antarktyczna, autorstwa Dagmary Bożek-Andryszczak i Piotra Andryszczaka. Historia Dagmary i Piotrka jest fascynująca, ponieważ było to małżeństwo, które wiodło tak naprawdę zwykłe, codzienne życie. Wynajmowali jakieś mieszkanie w Krakowie, normalnie chodzili do pracy, robili zakupy, spotykali się ze znajomymi, aż do pewnego momentu, gdy postanowili zgłosić się do udziału w wyprawie na Spitsbergen. Jak wiemy, na Spitsbergenie znajduje się polska stacja, w której pracują naukowcy. I właśnie do tej polskiej stacji postanowili dostać się Dagmara i Piotr i tam spędzić jeden rok z własnego życia, czyli udać się na tak zwane zimowanie w polskiej stacji na Hornsundzie. Jak to jednak bywa, od planowania do spełnienia tych marzeń, no droga jest dosyć daleka i właśnie ta książka o tym opowiada. Dagmara, ponieważ właściwie narracja przez większość czasu prowadzona jest właśnie przez nią, opowiada o tym, jak to się stało, że znaleźli się pewnego roku właśnie tak daleko od domu, jak spędzili cały rok na Spitsbergenie, daleko od domu i właściwie jak wygląda takie normalne życie właśnie w tak odległych zakątkach Ziemi. Warto tutaj dodać, że podczas takich wypraw badawczych, nazwijmy to badawczych, bardzo rzadko dochodzi do tego, że wybierają się ze sobą całe małżeństwa. No, Dagmara i Piotr byli jedną z nielicznych par, którym się to po prostu udało. I co więcej, o mały włos według tej książki Dagmara nie pojechałaby na ten wyjazd, gdyby nie to, że właśnie pojechała na rozmowę ze swoim małżonkiem i została poproszona na taką rozmowę kwalifikacyjną. Nie chcę nic więcej zdradzać, ponieważ o tym wszystkim dowiecie się właśnie z tej książki. Warto tutaj przede wszystkim zwrócić uwagę na kwestie psychologiczne takiego długiego pobytu z dala od domu i w bardzo surowym tak naprawdę miejscu, jakim jest natura Spitsbergenu, ponieważ tak naprawdę Otacza nas tylko i wyłącznie natura. Oczywiście wiadomo, że na Spitsbergenie także mieszkają ludzie, ale bardzo często chociażby podczas nocy polarnej spotkać jakiegoś człowieka właściwie poza ludźmi, z którym żyjemy 24 godziny na dobę, jest naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Oczywiście do polskiej stacji przyjeżdżają także różnego rodzaju wycieczki. Rzadko, bo rzadko, ale tak się zdarza. Ale jednak mimo wszystko większość czasu ci ludzie, którzy spędzają w polskiej stacji na Spitsbergenie, spędzają tylko i wyłącznie w swoim gronie i psychologicznie tak naprawdę jest to bardzo trudny proces, ponieważ wyobraźmy sobie, że przez rok jesteśmy cały czas tymi samymi osobami. W pewnym momencie takie nawet najprostsze rzeczy mogą nas denerwować. I o tym wszystkim jest właśnie napisane w tej oto książce. Po powrocie do Polski małżeństwo Andryszczaków nie chciało osiąść na laurach i dać się wciągnąć w wir codziennego życia i zaczęli w pewnym momencie marzyć o powrocie na Spitsbergen. Oczywiście wrócić jest dużo trudniej niż jechać za pierwszym razem, pomimo tego, że i tak jechać jeden raz jest naprawdę bardzo trudno, ale jak się okazało, udało się im dostać do polskiej stacji na wyspie Króla Jerzego. Jest to wyspa zlokalizowana niedaleko bieguna południowego tym razem. Warto dodać, że małżeństwo Andryszczaków było bodajże pierwszą parą małżeńską, której udało się zimować na jednej i na drugiej polskiej stacji, czyli zarówno na Spitsbergenie, jak i na biegunie południowym na wyspie Króla Jerzego. Czy Dom pod biegunem jest to książka, którą warto przeczytać? Niewątpliwie. Jeżeli tak jak ja fascynują Was te rejony świata i właściwie takie niezdobyte krańce świata, oczywiście niezdobyte jest to za duże słowo, takie, gdzie nie ma turystów, nie ma ogromnej rzeszy ludzi, którzy nam ciągle przeszkadzają albo często gdzieś wchodzą, gdzie chcielibyśmy być sami, to wydaje mi się, że ta książka może być niesamowicie fascynująca. I dla mnie ona jest fascynująca pod takim względem, że pokazuje, że naprawdę warto wierzyć we własne marzenia, wierzyć w spełnienie tych marzeń. I kolejna sprawa, że nie warto dawać się wciągać w taki wir codzienności, który gdzieś nam świat narzuca. I właśnie ta książka Dom pod biegunem pokazuje, że warto walczyć o spełnienie swoich marzeń i jeżeli chcemy, to naprawdę możemy przeżyć niesamowicie piękną przygodę. Jeszcze raz polecam Wam bardzo książkę Dom pod biegunem i oczywiście już teraz zapraszam na kolejne nagrania z cyklu podróżniczego, a także właśnie z cyklu książkowego, jeżeli chodzi o książki do podróży. Polecam serdecznie, zapraszam na nasze socjale i do zobaczenia.